Zadanie siedem kropka dwa, grudzień dwa tysiące dwudziesty drugi. W kartezjańskim układzie współrzędnych x, y przedstawiono fragment wykresu funkcji kwadratowej f od x równa się ax kwadrat dodać bx dodać c. Wierzchołek paraboli, która jest wykresem funkcji f, ma współrzędne pięć i minus trzy. Jeden z punktów przecięcia paraboli z osią O X układu współrzędnych ma współrzędne cztery, zero. No i mamy wykres tej funkcji. Polecenie. Wyznacz wzór funkcji kwadratowej f w postaci kanonicznej. No i zadanie jest za dwa punkty, jest zadaniem otwartym. W zadaniu tym wykorzystamy dwie postaci funkcji kwadratowej. Najpierw postać iloczynową, a później postać kanoniczną już do podania odpowiedzi. Wzór na postać iloczynową znajduje się w tablicach matematycznych na stronie numer dziewięć, a na postać kanoniczną na stronie, o, na stronie ósmej. Dlaczego najpierw postać kanoniczna, postać iloczynowa? Bo tutaj mamy dwa miejsca zerowe we wzorze, a nasza funkcja też posiada dwa miejsca zerowe, jedno i drugie. Pierwsze miejsce zerowe wynosi cztery, drugie miejsce zerowe wynosi sześć. W zadaniu tym też wykorzystamy współrzędne wierzchołka paraboli, które wynoszą pięć i minus trzy. Wiemy to też z treści zadania. Współrzędne wierzchołka to owszem, to P i Q, ale to też, jak każdy punkt, x i y. No i teraz tak wyznaczone miejsca zerowe i wierzchołek podstawiamy pod postać iloczynową funkcji kwadratowej. Przypominam, że f od x to jest również y i w miejsce y podstawiamy minus trzy. Jest równe a, nawias i w nawiasie x to pięć, minus x jeden, czyli cztery, zamykamy, otwieramy nawias, x, czyli pięć, minus x dwa, czyli sześć. I z tego policzymy sobie a. No to obliczamy. Minus trzy jest równe a razy pięć minus cztery to jeden, pięć minus sześć to minus jeden, czyli minus trzy równa się minus jeden a. Podzielimy przez minus jeden, czyli trzy jest równe a, czyli a to trzy. Tak policzone a podstawiamy pod postać funkcji kanonicznej i też wierzchołek również tutaj podstawiamy, współrzędny wierzchołka, i zapisujemy odpowiedź do zadania, czyli zapisujemy funkcję kwadratową w postaci kanonicznej. Więc tak, f od x jest równe a, czyli trzy, nawias, x to, to jest x, odjąć p, czyli odjąć pięć do potęgi drugiej, dodać q, czyli dodać minus trzy i to jest postać funkcji kwadratowej zapisana w postaci kanonicznej.